Nie szuka żadnego krzyża. Na pierwszym pagórku pola klęka i głowę pochyla.
A żniwiarze modlą się tak. Daj plony zebrać szczęśliwie, niech chleba nie łaknie ni miasto, ni wioska. Boże Wszechmocny, w pracy tej żniwnej z górnych niebios błogosław.
Dziś dziękujemy za plony szczęśliwie zebrane.
Uwielbiony od swego Kościoła, bo Tyś do końca nas umiłował, do końca nas umiłował. Tej